List do prawnuków. Zostawiam wam lutowe orkany i śnieżyce majowe, żywe kultury plastiku w jelitach, mózgi podłączone do czegoś, co jeszcze nie ma nazwy, mitraistyczny kult kota w social mediach. Nawet jak go nie masz, musisz miauczeć jak inni. Życie bez prądu, ale za to na haju, oczy świecące przy ogniskach, jak kiedyś, tylko że teraz palonych na środku pokoju, bo zimno. Zostawiam wam wielobarwne układy scalone na ścianach muzeów oraz inne objawy agonii powieszone przypadkiem do góry nogami. Na współczesną sztukę można liczyć w tym względzie. Roje much większych od zmodyfikowanej kapusty podobnej do kalafiora. Zostawiam wam zakaz opowiadania bajek, w których występuje mięso przeznaczone do spożycia. Szczególnie wyklęta jest gadająca kiełbasa. Smutny naród po sąsiedzku, wiedziony przez szaleńców i tyranów, zgromadzona przez nich broń zapełni złomem pół kosmosu i prawdę pustą, wyssaną jak kość ze szpiku. Spróbujcie znaleźć inne słowo na spotkanie z tym, co się wydarza. Zostawiam wam, poradzicie sobie.